Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z krainy kwitnących drzew, zwanej również Ziemią Obiecaną. Myślę, że na Waszych działkach, w Waszych ogrodach dzieje się to samo co u nas, ale też chcieliśmy się podzielić właśnie naszymi widokami. Czereśnia, wiśnia, grusza, śliwka, magnolia, pigwa, wszystkie drzewa kwitną. Feria kolorów i fantastyczne zapachy. Chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać właśnie te widoki, bo no, zapach to chyba będziecie musieli sobie wyobrazić. Zapraszam Was do tego odcinka.
A skoro stoję już na drabinie przy czereśni, to od niej zaczniemy. Dzisiaj rano był tutaj ruch jak w Rzymie. Zapylacze bardzo ciężko pracowały na czereśnie tego roku. E, tutaj stoimy na schodach, na których bardzo często są kwiaty i dlatego właśnie teraz pokażę Wam pelargonie, które posadziłam. O, właśnie tą. Towarzyszyć jej będzie komarzyca. Mam nadzieję, że rośliny się zaakceptują i pięknie się rozrosną w koszach. Sprawdzam jeszcze bryłę korzeniową. Wygląda dobrze. I taki mamy efekt. Kwiaty jeszcze oczywiście podleję. W ciągu dnia słońce wielokrotnie wychodzi zza chmur, chowa się. Tak samo zresztą jak nasze koty. One też gdzieś co chwilę znikają, a po chwili się pojawiają. Jeszcze kilka zbliżeń na dzisiejsze pelargonie i te, które ostatnio posadziłam do kanki. Urzekły mnie te białe kiście kwiatów. Zresztą przyznajcie, że są bardzo fotogeniczne. Ma tutaj grusza w początkowym jej stadium kwitnienia. W tym roku bardzo mocno ją przycięliśmy i mamy nadzieję, że będzie też wiele owoców. Nie umiem jeszcze wykorzystać owoców pigwy, ale doskonale wiem, co robić z jej kwiatami. Zawsze trafiam do naszego wazonu. A teraz troszkę szafirowego koloru.
Prawdziwy kwiecień mamy w tym roku, taki, który przeplata. Rano było trochę lata, teraz może nie zima, ale taki spadł deszcz z gradem, że nasza magnolia dostała po kwiatach, posypała się na trawnik, ale przetrwała. Cieszę się bardzo, bo też mróz ją troszkę dopadł, troszkę popalił te, te płatki, ale również była dzielna. Nie jestem pewna, jaki to jest gatunek dokładnie, jaka odmiana. Jeżeli ktoś z Was ma taką, ma wiedzę, dajcie mi znać w komentarzu. Jak się wprowadzaliśmy, nie było podpisane, jaki to jest gatunek magnolii. No ale druga nasza wiosna fantastycznie kwitnie. Nic się nie wydarzyło w zeszłym roku, w tym roku również. Za chwilkę Wam pokażę, jak wczorajszego wieczoru przy pięknym zachodzie słońca fantastycznie się prezentowała.
W fotografii mówimy o złotej godzinie, wieczorem i rano. Nie mogłam tego nie wykorzystać. Zresztą spójrzcie, jak ona cudnie wygląda w tych takich złotych, pomarańczowych, różowych kolorach.
Pierwsze moje posadzone tulipany, słuchajcie, jesienią zeszłego roku, pierwsze cebule, czerwienie, brudne róże, tak na próbę, żeby zobaczyć, jak tutaj w tej ziemi będą funkcjonowały i bardzo dobrze im idzie. Wysokie kwiaty, zdrowe, mam nadzieję, że tak będzie im tutaj dobrze po prostu. I to, co jest bardzo fajne dla nas, to kiedy stajemy w naszym salonie w domu, to mamy widok centralnie na te tulipany. Wsadzę do ziemi tej jesieni znacznie więcej, bo tak pięknie wyglądają. A poza tym, powiem Wam szczerze, troszkę pozazdrościłam naszemu parkowi miejskiemu w Kaliszu. Tam jest teraz dywan tulipanów i stwierdziłam, u nas w naszej ziemi obiecanej też taki dywan będzie.
Tymi ostatnimi kadrami na tulipany mówimy Wam do widzenia. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście czekamy na Wasze kciuki w górę, na Wasze komentarze i oczywiście subskrypcje. Miejcie się dobrze, pozdrawiamy razem z Dawidem.